Północny Bazar to cykl programów, w których pojawiać będą się historyczne maszyny, ciekawe przedmioty, opowiemy interesujące historie, nie zabraknie też nietuzinkowych postaci.
Korzeniewo to niewielka nadwiślańska wieś w okolicach Kwidzyna. Wieś, w której znajduje się port, bardzo wiele interesujących zabytków i która ma niezwykłą historię. To właśnie tam, w Korzeniewie, realizujemy kolejny odcinek Północnego Bazaru.
Dzisiaj znajdujemy się przed wyjątkowym zabytkiem, ale i w wyjątkowym miejscu. W porcie w Korzeniewie, który został zbudowany w latach czterdziestych dziewiętnastego wieku. Był to oczywiście jeden z etapów wielkiej akcji regulacji Dolnej Wisły prowadzonej przez, przez Niemców. Port to lata czterdzieste, natomiast sam interesujący nas budynek, dla którego dzisiaj tu przyjechaliśmy, powstał na początku lat dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku, prawdopodobnie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku. Był to budynek bosmanatu, we wnętrzu którego mm, mieścił się skarb. Tym skarbem był wodowskaz. Wewnątrz budynku biegła studzienka, w której zawieszony był pływak, pływający oczywiście stale w wodzie. Pływak połączony specjalnym mechanizmem z tarczą wodowskazu. Tarcza widoczna była na wieżyczce budynku. Wskazówki pokazywały płynącym wodą wiślakom, żeglarzom, jaki jest aktualny stan wody w rzece. Sam wodowskaz niestety nie przetrwał do naszych czasów. Mechanizm i tarcza przetrwały, z, co wiemy, dzięki relacjom lokalnej ludności. Znajdowały się tutaj w budynku mniej więcej do lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Potem zostały zdemontowane, wywiezione, niestety nie wiemy gdzie, ale mimo wszystko jest to wyjątkowy zabytek kultury technicznej. Ten konkretny obiekt jest jednym z, ze świadków historii, ze świadków tego wielkiego dzieła, jakim była przebudowa ujścia i dolnego biegu Wisły w wieku dziewiętnastym, na początku wieku dwudziestego.
Wieś jest nierozerwalnie związana z Kwidzynem, jak i również z samą rzeką Wisłą. Od średniowiecza Już była wzmiankowana. Mieszczanie kwidzyńscy posiadali tu swoje łąki, pastwiska. Istniał już w tym czasie port rzeczny i przeprawa. Jest naprawdę bardzo barwna i bogata historia wsi z bardzo bogatym e, dziedzictwem kulturowym, niespotykanym nigdzie indziej, ani w powiecie kwidzyńskim, ani również na innych obszarach. Do tego dochodzą, mówię, założenia portowe, komora celna, stary port, połowa osiemnastego wieku, nowy port, lata czterdzieste dziewiętnastego wieku. Do takich wyróżniających się oczywiście zabytków należy wodowskaz, tak? Wodowskaz, tak zwany Weichsel-Peggehaus. Ten akurat, o którym mówimy, został wzniesiony, wzniesiony pod koniec dziewiętnastego wieku na podwyższonym wale nowego portu po północnej stronie, konstrukcji wieńcowej na planie prostokąta z wydatną wieżyczką, która posiadała no, swoją funkcję, tak? To funkcją była umieszczona e, tablica zegarowa, tablica wskazująca poziom e, Wisły. Już parę lat temu powstała, powstała taka inicjatywa, pomysł, żeby cały zespół portowy e, ze wszystkimi jego częściami składowymi, czyli budynkiem wodowskazu, budynkiem e, komisji, e, portu starego, nowego, e, wodowskazami innymi, bo tu wodowskazów było kilka, trzy czy cztery co najmniej, i całą historią wsi, żeby, żeby w tym miejscu objąć, oczywiście tą przestrzeń objąć ochroną konserwatorską poprzez wpis do rejestru zabytków, jak tworzenie parku kulturowego, ale przede wszystkim powstała myśl, aby idea, aby, po, aby powstał tutaj park zabytków techniki i hydrotechniki na wolnym powietrzu.
Bywało tak, że często właśnie w okresie wakacji pływałem z dziadkiem na holowniku. Holownik należał do wyposażenia tego portu, który jest za plecami, i dziadek zajmował się regulacją Wisły. Polegało to między innymi na tym, to, to temat jest jak rzeka, ale chodziło o wzmacnianie główek, tak zwanych tam poprzecznych, rozwożenie fasz, faszyny. Obsługiwał też dwa promy, czyli prom w Korzeniewie i w Janowie, dziewięć kilometrów poniżej miejscowości Korzeniewo. Budynek warto uratować z kilku powodów. Jest to symbol zwycięstwa o Małą Polskę. Jedyny port na prawym brzegu Wisły na Powiślu. No i wyjątkowa architektura. Cały zespół tutaj wydaje się być no, niepowtarzalny i znając Wisłę, ten wodowskaz jest najokazalszym wodowskazem na całej długości Wisły.
Ja jestem teraz tutaj, jak to obejrzałem wszystko, głęboko przekonany, że obiekt całkowicie zasługuje na, na wpis do rejestru zabytków.
Nie tylko dlatego, że on ma duże wartości artystyczne, chodzi o architekturę, ale przede wszystkim te wartości niematerialne, czyli tę historię plebiscytową, gdzie tutejsza, tutejsi mieszkańcy opowiedzieli się po polskiej stronie i to opowiedzieli się z takim impetem, że w ramach traktatu wersalskiego ten kawałek prawego brzegu Wisły pozostał przy Polsce. No i później te inwestycje polskie, które, które nie tylko nie zdeprecjonowały tych wcześniejszych, wcześniejszych urządzeń, które utrzymywały Wisłę w miarę spławnie, ale same tutaj, jak widzimy, utworzyły zupełnie nowe jakieś pomysły z tym wodowskazem. To to jest <laughs> od strony myśli technicznej no, wyjątkowo oryginalna realizacja.
Jesienią na komisji Rady Gminy poprosiłam wójta i radnych, żeby uratować ten budynek. Budynek ma niesamowitą historię. Mieszkańcy trzydzieści chyba pięć lat temu zobaczyli, że niszczeje ten budynek. Chcieli go uratować, to jeszcze też był dziadek mojego męża i inni starsi ludzie, którzy już odeszli. Uratowali go jak mogli na tamte czasy. Stworzyli tutaj tą kaplicę i w sumie sami mieszkańcy dbają. W środku nie wygląda aż tak tragicznie. Najgorzej ta ściana, która stoi od strony Wisły, tam gdzie był właśnie ten wodowskaz. Ja liczę na to, że, że, że może uda się go uratować. Też mamy wspaniałych młodych historyków z naszego muzeum i, i też mam wsparcie właśnie pana Mirka Brudzkiego i pani dyrektor Jagody Klim i myślę, że, że nam się to uda.
Dziedzictwo kulturowe to nie tylko dziedzictwo wielkich miast, to także te niewielkie zabytki znajdujące się w mniejszych miejscowościach. I mamy nadzieję, że to dziedzictwo Korzeniewa dzięki lokalnej społeczności oraz wsparciu z zewnątrz będzie dalej mogło być podtrzymywane, dalej mogło kwitnąć, tak jak to ma miejsce obecnie. Trzymamy za nich bardzo mocno kciuki.